Minecraft, ale z ziemi wypadają losowe itemy. Siemanko wszystkim, jestem aureox, no i dzisiaj będziemy grali ze SmileSlow. Elo!
Siema wszystkim, dobry.
No to co, na samym początku rozwalimy sobie może tutaj tą ziemię, a widzowie zostawią łapkę w górę. Ty rozwalisz, a widzowie klikną łapkę do góry, co ty?
To ja mam plana, to ja rozwalę może liście z drzewa tu, o.
No. O, dobra.
I to będzie dobre, co?
Okej, dobra.
Bo u mnie zaczynaliśmy z ziemi, to widzowie to dobra, to co?
Dobra, to na... Tak.
Ja rozwalam, a widzowie klikają łapkę w górę, standardowo, no co?
Dokładnie, zobaczymy, ile łapek wbijemy. Może...
Trzy.
Okej, no.
Co?
Dawaj, ty, no odliczaj, no dawaj.
Już.
A to nie odliczyłeś nawet, no. A...
No nie no, widzowie byli szybci niż, szybsi niż ja, no to jest pewne, nie?
No, no dobra.
Widzowie, wy nie dacie rady.
No właśnie.
Wy nie dacie rady, co?
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
I kto jest nowy, to też zasubskrybujcie kanał, bo już ostatni tysiąc subskrypcji brakuje do czterdziestu tysięcy, także wbijamy. O, co się patrzysz, gościu, na mnie? A co dostałeś w ogóle?
Kilofa mam, szmaragda mam, dębowy pień, odłamek nederytu i jeszcze coś, czego nie widziałeś.
O. No co dostałeś, pokaż.
Wiesz co mam, a zgadniesz, to wygrywasz.
Eee... Nie no, nie mam pojęcia, co mogłeś dostać.
Mam suba na twoim kanale!
A, <laughs> dobre!
<laughs> Dobre, nie?
To było dobre, no. A czy ty, widzu, masz suba na moim kanale? Mam nadzieję, że tak. Dobre.
<laughs> Sub poleciał, nie?
No, dzięki bardzo, dzięki.
Widzisz? Z dzwoneczkiem. A, bo tu dzwonek jest.
A właśnie, tu jest dzwonek. Dzwoneczek.
Widzowie, klikajcie dzwoneczek, bo później my to będziemy patrzeć te suby, kto subskrybuje, bo jest taka zakładka, gdzie kto widzimy, kto subskrybuje. A dla subskrybentów, nie wiem, zróbmy jakiś pierwszy ko- konkursik od Aureoxa.
Dokładnie.
Konkursik dla ludzi, którzy wcisnęli subskrybuj, ten przycisk czerwony, nie?
Dokładnie. To w sumie mm, możemy zrobić sobie...
To co, robimy konkursik, no, subskrybujcie.
Dobra, to będzie na jakiś P S C. Dobra, powiemy niedługo w odcinku. Yy, a ja sobie teraz rozwa...
To już trwa od tego filmu, jak subskrybujecie, nie?
Tak, od tego filmu, no. Będzie może kilka dni trwał, zobaczmy. Ty, jeszcze u ciebie chyba nie rozwaliliśmy czegoś takiego jak snop siana.
A i dlaczego ja tak długo rozwalam ten dzwon? Patrz, nawalam na niego, nawalam, nawalam.
A czym ty to bijesz w ogóle? Czymś jakimś słabym, to nie. <laughs>
Nie wiem, no ale ty, no nie chcesz, no pękaj zresztą, pękaj, ile?
Ta, czekaj.
Jest! Wreszcie.
Co dostałeś?
<laughs>
Co tam masz? Pokaż. Eee, to...
Nic nie poleciało.
No dobra, to ja sobie rozwalę...
A tak długo to ja rozwa-, ten nawalałem.
Ta, ja rozwalę snop siana i zobaczymy, co będzie ze snopu siana. U ciebie na odcinku chyba tego nie rozwaliliśmy. Sprawdźmy, uwaga, raz, dwa, trzy. O, co to jest? Ziemię dostałem, odłamek neterytu, ziemia, yy...
Bryłka złota to jest.
Ta, bryłka złota i szkarłatne korzenie. No to niezły szkarłatne.
<gasps> Uuu, mam diamentowy kilof.
Co dostajesz? Pokaż już. Już?
Wreszcie, no.
O, gościu. E, dobra, to czekaj.
Fart.
Ty, wiem, co możemy jeszcze zrobić.
Łopata by się przydała.
A jakbyśmy villagera rozwalili i zobaczyli, co z niego będzie. Dawaj tym kilofem byś go rozwalił, co?
Ja tak oceniam, wiesz, że nic z niego nie poleci, wiesz dlaczego? Bo on jest tylko na wi-, na wymianę i chytry i on zawsze chodzi na pustaka, wiesz? A jak mu coś dasz, to wtedy on już ma.
A. <laughs> A, no dobra, to nie, to nie ma.
O, kunia możesz sobie rozwalić i świnkę Pepe.
Unia? Dobra, to dawaj, wbijamy do niej.
Juuu.
A...
Ale no nie no, ja rączką to będę to trzy dni bił. Weź no pożycz tego kilofa, co? Albo rozwal go po prostu.
Kilofa chcesz ją bić?
No ta o. Czekaj, a mam siodło w ogóle, ale nie da się go założyć.
Czy ty ocipiał, czy co?
Ty, a wiesz jak w ogóle konia okiełznać? Ty, bo trzeba dać mu jabłko. Dobra, to ja rozwalę tutaj świnkę i zobaczymy co ze świnki pole... O! Chlebka dostałem z ziemi, dobra, zwykłej, znaczy z trawy. Nie uciekaj! Świnka, chodź tu na chwilę.
O, o, to oznacza potworki.
Yy, pada deszcz, no właśnie. O!
Ale ja jeszcze nie jestem przygotowany, bo nie mam mieczyka, nie luta mi mieczyk na razie.
Ej, wiesz co dostałem z tego?
Ani łopata.
Wiesz co dostałem ze świnki?
No. Co?
Eee, siekierę drewnianą, najgorszą tak naprawdę. No naprawdę, nie było.
To ja tu kombinuję, ziom, kombinuję, żeby coś tu mi poleciało. Nie wiem, może z pochodni coś poleci.
Dobra, czekaj, a ja jednak skuszę się na tego villagera. Ej, widziałeś kiedyś małego villagera w Minecrafcie? Patrz gościa!
Pokaż.
No pa, pa typa, co jest grane? To jest ojciec, a to syn.
A, tak? <laughs> A to widziałem, widziałem. A to jest takie śmieszne, takie, takie cute. Ojeju, ojeju, taki chłopacek mały.
No takie... Takie cute, a zobacz kto tu idzie.
Ojeju, oni uciekają, bo jak spikalają.
Ta, zobacz, tutaj kto idzie, o gościu.
<laughs>
Chodź tu.
O, bo zombie ich wystraszył.
Eee, co z niego dostaliśmy? Małe tutaj, nic specjalnego, dobra.
Nic specjalnego, no. Rozwalam te pochodnie.
Ja mam pomysła. Ej, wiem kogo! Zobacz, tu jest ten, y, golem, zobacz.
Szmaragd!
Dawaj może golema spróbujemy. Chociaż nie no, golem jest bardzo silny w Minecrafcie, co? Abyśmy spróbowali go ten rozwalić?
Um, golema nie damy rady, bo ja nie mam mieczyka.
Czekaj. Cze- A no właśnie.
Bez mieczyka my nie damy rady z nim.
A tu jest jeszcze łóżko.
Nie ma, nie ma bata, nie?
Ej, łóżko dostałem strzały, drewnianą łopatę. No nic takiego w sumie. A ze schodków co bym dostał? Zobaczmy. Dobra.
Łóżko rozwaliłem. Mamy diamentową łopatę z łóżka. Pozdro.
A, to <laughs> nieźle. No ja to samo dostałem prawie, że. Ty, dostałem skórę, ale z tej skóry to za dużo sobie nie zrobię. Czekaj. O, tu są dynie chyba. Dobra, dawaj dynie. Co to jest z tej dyni będzie?
Mm, ja muszę opóźnić ten E Q, bo mnie już irytuje. Za dużo rzeczy mam.
Ta, masz całe sloty pewnie zapełnione, co?
Tak, tak, tak. I zombie idzie po lewej, już widzę, biegnie do mnie.
O, i jeszcze szkielet idzie. Czekaj, ja tego szkieleta tutaj dam. Chodź tu, szkielecie, ty! Chodź tu jeden. Owce!
No, bierz go.
Ta, szkielet... O, ty gościu, jakieś laga miałem w ogóle, bo uderzyłem go i się nie ruszał, okej. Jezu.
E, lagi są, bo my za dużo już kopiemy tutaj.
Tak, tak, te hit...
My wcześniej kopaliśmy też, widzowie, u mnie na odcinku i nagrywamy teraz drugi odcinek z tego, nie?
Dokładnie.
I teraz jak kopiemy, kopiemy, to lagi już.
O, ścina, dokładnie. Czekaj, a rozwalmy skrzynkę. Zobaczmy, co ja dostanę ze skrzynki. E, no ze skrzynki dostałem jakąś kar... Co? Karmarzynowy beton? A, bo temu teraz dostajemy takie nowe materiały, bo to jest no, najnowsza wersja Minecrafta, wiesz? Gramy teraz na jeden szesnaście.
No.
Czekaj, a rozwalmy sobie jeszcze tutaj szybę, czy coś... Ty, nawet z szyby dostajemy!
B, próbuję właśnie...
Ze szkła.
Wow, ile szmaragdów mam, kozak.
E, ale ty teraz, gościu, rozwala.
Nie!
Co jest?
Wszedłem w te itemki, które wyrzuciłem przez przypadek.
No to, no to na marne było ci te wyrzucanie <laughs> chyba. Dobra, krówka!
No, co tu mogę zrobić?
Co ja bym z ciebie dostał? Pająka, dobra, z ciebie dostanę. Uciekaj. Nie, ty lamusie jeden, ja ci zaraz pokażę. Czekaj, gdzie ty jesteś? Chodź tu. O, chodź.
No i po co ci to było teraz? Dobra, to może teraz przejdźmy się tutaj obok na pustynię i zobaczmy, co dostaniemy z piachu albo z tego piaskowca, z tego lepszego materiału niż piach. Yy...
Tak, ja tu rozwalam cały czas te drewno, no, drewno, pochodnie.
Co? Dobra.
Szukam mieczyka, bo zbrojki, wiesz? To takie, bo diamentowe rzeczy, widzowie, to rzadziej wypadają, nie?
A.
Oczywiście, tak jak je rzadziej zrobić, potrzebne te materiały różne, tak?
Lepszy materiał.
Te, te rzadsze, no to wiadomo, to jest logiczne, że nam będą rzadziej wypadały, nie?
Mhm.
I teraz tak nawalam, nawalam, nawalam.
Dokładnie.
Powiem ci tyle tak, mam diamentowy kilof, mam diamentową łopatę, mam diamentową motykę, ale jeszcze miecza nie mam i jakąś zbrojkę bym mi się jeszcze przygadał, nie?
A, widzę cię, no. No. Tak. No właśnie, a tak jakbyśmy mieli diamenty w sumie, to moglibyśmy sobie te rzeczy zrobić tak naprawdę. Ale na razie też nie mamy.
No, no, no obojętnie, no, ale albo znajdziemy.
No, nie ma. Czekaj.
Chodźmy może, no tak jak ty mówisz wcześniej. No.
Tak, to chodźmy na, tutaj na tą pustynię.
Uuu, ile dostałem? Nie, zabrałeś mi!
A co chcesz?
Yy, pieczony schab, ale to nieważne.
Dobra, okej, no. To chodźmy tutaj obok, zobaczmy, co z tego dostaniemy. Ej, ale mamy tutaj oprócz tego kamień, a kamienia też wcześniej nie mieliśmy.
Ty, Beka, dostaję, ej, czaisz?
Co jest?
Dostaję diamentową łopatę, rozwaloną już, <laughs> lecącą z drzewa, nie?
No. Aha, <laughs> dobra, czekaj.
Taka. Ty, tu bruk jest!
Co? O, ej, i wungiel!
Kopalnia! LOL!
Dobra, to jednak tam nie idziemy, czekaj.
Ej, przypadek. Creeper tu jest, o nie!
Elegancko.
O nie! Wow.
No, to teraz on pewnie rozwali.
Czekaj, czekaj, co dostał? Co tu, co on tu ma?
A, nic chyba ciekawego, co?
Uuu.
Czy coś jest?
A, nawalam sobie tak o.
Dobra, czekaj, to rozwalmy ten kamień, zobaczymy, co będziemy dostawać z kamienia w ogóle. Może, ej, może tutaj będą diamenty, poczekaj. Czekaj.
<coughs> Aż kaszel mnie wziął na diamenty, czaisz?
<laughs> Ty może wyczułeś je gdzieś tutaj już.
No, no, no.
A masz może pochodnie?
I faktycznie!
Co jest grane?
Patrz. Pa. Czekaj, jakby to oświetlić?
Diamenty. No właśnie.
Jakby to oświetlić? Mam, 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 mam. Tym chyba oświetlę, chyba tym oświetlę.
O.
A, ta la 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 la.
No.
<laughs> Widzisz?
Zacieram rączki, elegancko, chłopie.
Wypadło mi to. Widzisz, diamencik mamy.
Dobra, to idziemy głębiej.
Idziemy głębiej.
No a czekaj, a może jeszcze z tego materiału. O, mam kolejne światło, dobra.
Dlaczego to się kończy? No nie ma dalej. No lol.
A.
Ale jak?
A.
Dlaczego u mnie też tak było?
No, krótka bardzo jest, no nie wiem, to w sumie to nie jest kopalnia, tylko jakby jakieś, nie wiem, mniejsza z tym. Dobra, ja sobie ten wungiel tu rozwalę i zobaczymy, co z tego dostaniemy. Czekaj, tu nic ciekawego nie ma.
Daj na ten piasek, co mówiłeś wcześniej, idziemy wtedy.
Dobra, o, jeszcze, jeszcze diamencik, ominąłeś?
Zobaczymy, co tam poleci.
Widziałeś tutaj czy nie? Patrz, diament jest.
Nie widziałem. A faktycznie, no.
No pa, to możesz sobie go wziąć w sumie. Albo dobra, no, no to jak chcesz.
No, ja mam full, po fullu mam.
Okej, dobra, dawaj. O, tu jest jeszcze diamencik. A, <laughs> to dobra, to na zdrowie. To teraz ta, w komentarzu na zdrowie to przypniemy serduszko na pewno.
Dzięki, dzięki. Ej, kto napisze? To ta, ta, ta.
Kto teraz słyszy?
Ej, co jest grane? Ja kaszlę, kicham?
A, chłopie, co jest grane z tymi właśnie materiałami?
Ja bym coś powiedział na K, ale nie powiem do końca.
<laughs> Dobra, czekaj, gdzie ty poszedłeś?
Dobra. Idź, chodź na
Tutaj! Tu, a dobra, to idę, możemy tam też pójść, okej, żaden problem. <laughs> Czekaj, tu też będzie ten piasek.
Uuu, co tu leci.
Co, już kopiesz ten piasek? Co ty gadasz?
Aż se zagwizdam, nie?
Chłop, a to jest coś lepszego, czy nie? Eee, takie w sumie.
No, yy, nawet mogę powiedzieć szczerze, ale ten, o, dużo jedzonka nawet wypada, to jest ka- kozak moim zdaniem, nie?
No. O, łopata lepsza, czekaj, to ja sobie wezmę łopatę i łopa... Łopata ze szczęściem, chłopie, to zobaczymy, co teraz...
Co?
No tak o, łopata szczęście dwa, czekaj, czy będzie coś fajnego.
Ale ja nie mam szczęścia!
A ja mam zaklniętą, chłopie, i jest szczęście dwa.
A, te, a też mam... Wow, tu nawet łopaty można mieć za jakieś zaklęte i szczęście? A ja mam normalną tylko diamentową.
No pewnie, że tak. A ja mam akurat zaklętą. Enchant był gościu, enchant. Tak o, dobra, e, ale już w sumie nic tu zbytnio nie dostajemy. O, ten star... Królik jest, dobra! Królik, co dostanę z ciebie? Pokaż. Królik, chodź tu.
<laughs>
Czekaj, czekaj, zobaczymy, co z królika dostanę. No przepraszam. O, dostałem z niego kilof taki zwykły. A z kaktusa co bym dostał? E, z kaktusa diamenty, skórę. No dobra, w sumie nic takiego nadzwyczajnego. No i cóż, my w tym odcinku będziemy już się żegnali. Kto nie widział wcześniejszego filmiku, to polecam teraz zobaczyć Minecraft, ale może stworzyć dom z dowolnego bloku. Teraz ten filmik wam się tutaj wyświetla, możecie wbić, zobaczyć. Wbijcie tak samo naszą grupę na Facebooku, grupa nazywa się SmileSlow.
No, to jest u, to u ciebie na kanale, nie? Aureox, na tym co oglądacie sobie, wejdźcie i zobaczcie.
Tak, dokładnie. A na, na naszej grupie na Facebooku możemy sobie wspólnie popisać, wspólnie popisać na Minecrafcie, pogadać, są tam zdjęcia z Minecrafta. Jestem ja, SmileSlow i cóż, SmileSlow, przepraszam. No i to by było na tyle. Widzimy się już jutro, trzymajcie się, elo!
Siema.